Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Jesteśmy po nocy z przymrozkami. O 5 rano na termometrze, który położyłam na ziemi, było tak -2 stopnie. No i niestety, mimo że tutaj o te sadzonki winorośli przykryłam włókniną, to one ucierpiały mi w czasie tego przymrozku. Tutaj niestety końcówki są zważone przez mróz, no ale wiadomo, winorośl szybko rośnie, więc tutaj od dołu na pewno o tutaj z kątów liści wypuszczą nowe pędy i będą rosły. No troszeczkę szkoda, wiadomo, ale nie nastawiałam się na owoce z tych roślin w tym roku, więc jakoś to przeboleję. I teraz zapowiadają na jutro nad ranem znów przymrozki i przygotowałam sobie teraz takie donice, którymi przykryję te sadzonki podwójnie. Będą w takim jak gdyby plastikowym iglo. Na razie odkrywam, bo jeszcze chwilami słońce świeci, więc po prostu by się mi zaparzyły te rośliny. A za chwileczkę pokażę roślinki, które były przykryte właśnie, o, na przykład ta roślinka była przykryta plastikowym wiaderkiem. I ona bardzo ładnie przetrwała, nic jej nie jest, więc dzisiaj na noc też wyląduje pod plastikowym wiaderkiem. I tutaj ta roślinka była przykryta włókniną. No i jeden przyrost jest zważony przez mróz, natomiast ta roślinka była przykryta taką doniczką. O, taką podwójną warstwą doniczki. Nawet ta doniczka miała dziurki, ma dziurki, ale mimo to roślinka ładnie przetrwała. O, tak było to przykryte. Także dzisiaj będą pod wiaderkami i pod doniczkami. Przykryłam też na noc część truskawek, ale widzę, że truskawkom, nawet tym, które nie były przykryte, nic się nie stało. Kwiatuszki są ładne, środki są żółciutkie, nieprzemarznięte, więc truskawkom te przymrozki nie zaszkodziły, nawet jeżeli nie były przykryte.
Tutaj jest moje kiwi, którego nie okrywałam i widzę, że część listków znów jest lekko uszkodzona, ale to tylko niektóre listki. Zobaczymy, jaki będzie jutro ten przymrozek. No ale mam nadzieję, że to kiwi jakoś przetrwa. Tutaj są pączki, już zaczynają ładnie wyrastać i już niedługo będą kwitły, jeżeli ich właśnie ten jutrzejszy przymrozek nie zniszczy. No i tak jeszcze prawie do połowy przyszłego tygodnia zapowiadają takie zimne noce, więc no cóż, cały czas będę trzymać kciuki za moje kiwi. Zapąkowane jest bardzo ładnie, ale niestety przymrozki mogą wszystko zniszczyć. Tutaj są rośliny winorośli, które rosną blisko ściany domu, tak około 4 metry od ściany domu. No i one ładnie przetrwały. Tak odrobinkę chyba tutaj może troszeczkę są chwycone, albo i nawet nie, bo to są młode listki, więc całkiem możliwe, że one po prostu takie są. W każdym bądź razie te przyrosty wyglądają dosyć ładnie. No tutaj może troszkę, o tu. Zobaczymy, jak to będzie się dalej sprawować. Te krzaczki, które są właśnie tutaj blisko domu, wyglądają całkiem ładnie. Będą na nich owoce. A troszeczkę przyłapało. O, tutaj jednak widzę, że ta łodyżka w tym miejscu, ten pęd jest tak jakby lekko złapany. Ale chyba nie jest przemrożony na całej grubości, tylko tak jakby od góry troszkę. No, będziemy widzieć. Wszystko wyjdzie w praniu, jak to będzie wyglądać. A teraz będzie troszeczkę bardziej kolorowo i optymistycznie. Dzisiaj przejdę po całym ogrodzie i zobaczymy, co kwitnie. Tam dalej kwitnie poduszka z floksa szydlastego. Cały czas wygląda bardzo ładnie. Tutaj jest piwonia i to jest piwonia rosea plena, która kwitnie tak zaraz po mojej piwonii molis. Bardzo ładne, pełne kwiaty. Podparłam ją siatką, więc nie będą się te pędy wykładać. Tutaj żółte irysy, które już zaczęły wypuszczać ładne pąki. Już wyglądają tak ładnie, wyrosły ponad liście i niedługo będą kwitły. Tam nawet już jeden zaczął się rozwijać. O, tutaj żółty irysek.
Nie wiem, jaka to jest odmiana, ale ma bardzo ładne, duże, takie żółte kwiaty. I przejdziemy dalej. I tutaj jest mój bez palibin, który 2 lata temu przycięłam krótko i dzięki temu ładnie się rozkrzewił. Wypuścił teraz dużo kwiatostanów. I zaraz po kwitnieniu przytnę te wszystkie pędy, zrobię z niego taką kopułkę i znów w przyszłym roku będzie to taka ładna, kształtna kula z bzu. Bardzo ładnie kwitnie i kwitnie tak w zasadzie zaczyna kwitnienie wtedy, kiedy ten bez pospolity kończy kwitnienie. Więc to jest takie przedłużenie kwitnienia. A tutaj zaczynają kwitnąć irysy blade, Aureo variegata. Ten jest taki jakiś troszeczkę słabszy jakby, ale pomalutku zacznie się rozwijać. I przechodzimy do rabaty właśnie z tymi irysami Aureo variegata. I na tej rabacie kwitną czosnki wysokie. One mają tak około metra wysokości. Na ekranie wstawię nazwę, co to za nazwa, ponieważ w tej chwili nie pamiętam. I widzę, że coś mi zaczyna zżerać liście irysów. O, proszę, i to jakie to jest łakome, jak to zeżarło. O, dopiero, no właśnie, przy okazji filmowania dużo rzeczy się widzi. Jak to żre. I tutaj moje czosnki, te niższe, jeszcze się nie rozwinęły, ale już niedługo na dniach będą ładnie rozwinięte. Piwonia mollis już przekwitła. W pełni kwitnienia są teraz orliki. Wyglądają przepięknie. Ten ma kolor taki mocny fiolet i bardzo ładna, duża kępa już w tej chwili jest. Pięknie wyrósł. Natomiast tutaj jest o taki ładny. Ja właśnie lubię najbardziej takie orliki, ale nie mam ich dużo. Najwięcej mam właśnie takich jak ten ciemnofioletowy, ale ten malutka roślinka, on się rozrośnie i będzie taki ładny jak właśnie ten ciemnofioletowy. Natomiast tutaj za nim są takie ciemnoróżowe, bordowe i tutaj jaśniejszy róż. Też wygląda bardzo ładnie.
O, tutaj muszę podeprzeć, ponieważ się pochyliły pędy. Trzeba dać patyczek, żeby to ładnie wyglądało. Kwitną serduszki. Na szczęście nie ucierpiały w czasie tego przymrozku. Wyglądają bardzo ładnie i mam nadzieję, że zawiążą nasionka. W ubiegłym roku miałam zamiar zebrać nasionka z tych serduszek, ale niestety mróz był tak duży, że po prostu nasionka się nie zawiązały, kwiatki nie przetrwały. Nad serduszką zaczyna kwitnienie bez ottawski. Dopiero niektóre kwiaty się rozwinęły. Za parę dni będzie wyglądał jak piękna fioletowa chmurka. Ma bardzo duże kwiatostany, pojedyncze kwiatki są mniejsze, ale za to tych kwiatków jest o wiele więcej niż u bzu pospolitego. No i jego zaleta naprawdę ogromna, nie wypuszcza odrostów korzeniowych, jest bardzo grzecznym krzewem. Zaczyna kwitnienie kalina sargenta, to jest odmiana Onondaga o takim zwartym kształcie, korona jajowata. W tej chwili ta roślina ma wysokość około 1,60 m, 70 m, coś koło tego. No i kwiatuszki ma takie koronkowe. Jesienią liście przebarwiają się na piękny, jaskrawo czerwony kolor. Bardzo ładna roślinka do takich mniejszych ogrodów. Moja kalina japońska, odmiana Meriesi, która z daleka wygląda w ten sposób. Była też gwiazdą na poprzednim filmie, no i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Kwitną jeszcze niedobitki tulipanów. Jakimś cudem tutaj ten tulipanek przetrwał. Był posadzony już ładnych parę lat temu i jakoś ta cebulka tutaj umyka myszom. Kwitną żółte miniaturowe iryski. Jeszcze mają po kilka pączków. Nie. Tak, mają jeszcze. Tutaj jest na przykład jeszcze pączek, więc jeszcze przez kilka dni będą kwitły. Jak będzie tak chłodno, no to kwitnienie się wydłuży. Zakwitły mi narcyzy poetów. Kupiłam w ubiegłym roku 5 cebulek i widzę, że 4 przeżyły, natomiast jedną cebulkę chyba kret gdzieś mi wciągnął głęboko pod ziemię, ponieważ jest kopiec, a nie ma kwiatuszków. Przepięknie pachną. Na razie jest po jednym, dwa kwiatki, no ale wiadomo, w przyszłym roku i w następnych latach będzie ich coraz więcej. Kończy kwitnienie bezpospolity, to jest odmiana krasawica Moskwy.
Moja ulubiona odmiana przepięknie kwitnie i ma piękne, takie perłowo-białe kwiaty z leciutkim różowym rumieńcem. I prześlicznie oczywiście pachną. W leśnym zakątku kwitnie poletko bodziszka korzeniastego odmiany Biokowo. Wygląda już teraz ładnie. Jest takie dojrzałe, można powiedzieć. No i niedługo będę musiała po prostu ograniczać jego wielkość, tak żeby mi nie przerastało w tamto miejsce. Będę trzymać ten bodziszek tutaj, tak do tej ścieżki, która tutaj idzie, żeby mi nie zarósł całego leśnego zakątka. Cebulica dzwonkowa bardzo ładnie kwitnie, ma różowe, piękne kwiatuszki i kwitnie właśnie teraz, kiedy już ta cebulica niebieska przekwitła. Trawa japońska zaczyna tworzyć ładne złote kaskady, a dalej w pełni kwitnienia jest czosnek niedźwiedzi. Jeszcze chwilę i będę usuwać wszystkie kwiatostany czosnku niedźwiedziego, żeby mi się nie rozsiewał, ponieważ nie chcę go mieć już więcej. To, co jest tutaj i co wyrasta z cebulek, zostanie, natomiast już więcej czosnku niedźwiedziego nie chcę mieć w ogródku. Kwitną bardzo ładnie azalie japońskie, są teraz w pełni kwitnienia. Nie pamiętam, jaka to jest odmiana, one były kupowane jakieś może z 15 lat temu, dawno, dawno były kupowane. Były bardzo biedniutkie, teraz troszeczkę ładniej wyglądają, no i mam nadzieję, że z roku na rok będą coraz okazalsze. Tutaj przestały kwitnąć psi zęby, natomiast już ładne poletko stworzyła wietlica japońska odmiany Silver Falls. I tak teraz właśnie widzę, miałam tu dwie sadzonki odmiany Metallicum i niestety one mi nie wychodzą z ziemi. Nie wiem dlaczego. Tutaj była jedna sadzonka i nic nie widzę, żeby coś wychodziło. Może kret podciął i po prostu zniszczył. Tam, gdzie ta siateczka była druga sadzonka i też właśnie nie widzę, żeby tam coś wychodziło. Ale trzeba jeszcze poczekać, może jeszcze wyjdzie coś. Ale w tej chwili to poletko z wietlicą japońską wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tutaj też azalia japońska o takich kwiatach w mocnym fioletowym kolorze. Też w tym roku wygląda ładniej niż w latach ubiegłych, więc mam nadzieję, że przyszły rok będzie jeszcze bardziej korzystny dla niej.
Kończy kwitnienie mój słabiutki różanecznik Scarlet Wonder. Miał kilka kwiatków, one w tej chwili tak podsychają. Wydaje mi się, że po prostu jest za sucho. Będę musiała zaraz przyjść i podlać. Na cienistej rabacie pod świerkiem kwitnie kokorycz żółta. To jest odmiana ochroleuka, która ma właśnie takie kremowe kwiatuszki. Roślinka jest bardzo prosta w uprawie, ale trzeba uważać, ponieważ lubi się rozsiewać. A tutaj mam całe poletko niezapominajki. Z roku na rok te niezapominajki się rozsiewają i wyglądają bardzo słodko, właśnie w pełni kwitnienia. Kwitnie ciemiernik korsykański, za którym szczerze mówiąc nie przepadam, ponieważ jego pędy się bardzo mocno pokładają. Kwiaty ma limonkowe, no ładne jak to u ciemierników, ale tak jak mówię, nie jestem jego fanką. Widzę, że już powyrastały nowe pędy tutaj i w przyszłym roku na tych pędach rozwiną się kwiaty. Natomiast to są pędy z ubiegłego roku, które po kwitnieniu zasychają. No i trzeba będzie kwiatostany wszystkich ciemierników pousuwać, żeby się za bardzo nie rozsiewały. I na koniec taka ciekawostka. To nie jest z mojego ogródka, ale nie mogłam się powstrzymać. Musiałam nagrać filmik z tą rośliną. Wygląda przecudnie. To jest paulownia, która rośnie przy drodze u kogoś w ogródku. Nie znam tej osoby, ale drzewo jest przepiękne. Pąki nie zostały zniszczone przez przymrozki i naprawdę wygląda w tym momencie prześlicznie. A tak wyglądają kwiaty w zbliżeniu. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na następny. Do zobaczenia.